Witamy serdecznie z Lubina. Lubina, który świętuje przepiękne barwy biało-czerwone. Serce rośnie, panie prezydencie, kiedy się widzi ludzi, no właśnie, z kotylionami, z balonami biało-czerwonymi, z pieśnią na ustach. Mało tego, piknik wojskowy już za chwilę. Wszystko to z okazji Święta Niepodległości.
Tak, my uroczyście obchodzimy tak jak należy, to znaczy podkreślamy wartość niepodległości, bo wielu zapomina, że niepodległość to nie jest coś, co jest dane na zawsze. O niepodległość trzeba ciągle dbać i ciągle o niej pamiętać.
I dlatego chyba ta demonstracja siły, tak to nazwijmy, czyli chwalenie się tym, co ma nasza armia, właśnie na błoniach stoją czołgi, stoją haubice.
Tak, no od kilku lat prezentujemy uzbrojenie naszej armii, a również obecni są przy tym oficerowie i żołnierze Wojska Polskiego, dlatego że tak naprawdę my nie widzimy tej armii, bo dzisiaj armia zawodowa powoduje, że żołnierze są tylko w koszarach. W chwili, kiedy wychodzi się z koszar, wszyscy są ubrani po cywilnemu, w związku z czym częstokroć jest tak, że jesteśmy zaskoczeni w ogóle, że jest wojsko w Polsce.
Panie prezydencie, czym dzisiaj jest patriotyzm? No słowo takie trochę trudne, zwłaszcza dla młodzieży.
Ja myślę,
Młodzieży, która tak naprawdę no, być może nie rozumie, zna historię, miejmy nadzieję, ale być może jej nie rozumie, bo nie czuje jej, bo zbyt daleko, bo zbyt dawno.
Ja myślę, że patriotyzm to jest część człowieczeństwa, tak? Jeśli um, się kocha po prostu swoją ojczyznę, swoją ziemię, swoją rodzinę, bo to przecież jest część naszej rzeczywistości, naszej ojczyzny, to też nasza rodzina, a to jesteśmy po pierwsze głębsi, bardziej dojrzalsi, bardziej odpowiedzialni też za swoje życie i za swoje czyny.
Sądzi pan, że ci młodzi, to najmłodsze pokolenie tych nastolatków rozumie, czym jest wolność?
Ja, ja bym nie przesadzał z tą opinią, która krąży, że, że młodzież tego nie rozumie. Ja mam czternastoletnią córkę i często wraca temat patriotyzmu w domu.
Kwestia wychowania?
Myślę, że tak, że jeśli się w domu o tym nie mówi, to trudno wychować kogoś na patriotę.
Proszę Państwa, ja zdradzę tajemnicę, nie wiem, czy mogę, ale sobie pozwolę, a co dzisiaj mamy święto wyjątkowe. Prezydent Lubina Robert Raczyński, dla niego to święto jest właśnie podwójnie wyjątkowe. Patriotyzm po pierwsze, rzecz jasna, ale córka ma dzisiaj osiemnaste urodziny.
Tak, ja jestem bardzo dumny z tego, że jedenastego listopada Pan Bóg mnie obdarzył córką osiemnaście lat temu. Aby zawsze się wzruszam podwójnie tym świętem, bo ono jest dla mnie bardzo rodzinne i bardzo polskie.
Panie prezydencie, wszystkiego najlepszego i dla pana, i dla córki, a teraz chyba idziemy na grochówkę.
Tak, teraz wszyscy idziemy na grochówkę i zapraszam tych, którzy są może w odległości od nas ileś tam metrów, żeby się pośpieszyli, bo może je zabraknąć.
Chociaż tysiące podobno przygotowano tych porcji.
Tak, no ponad sześć tysięcy porcji, ale no mówię, kolejka częstokroć jest taka, że, że trudno się a, dostać.
Zatem idziemy, nie czekajmy, bo być może tej grochówki zabraknie, a warto tego dnia spróbować no takiej kojarzącej się z wojskiem właśnie potrawy.
Tak, ja, no, ja jestem tym pokoleniem chyba ostatnim, które było w wojsku i które pamięta właśnie grochówkę wojskową. A ona co prawda była niestety, jak ja byłem bez wsadu a, z mięsnego, a dzisiaj jest wsadem mięsnym.
Zapraszamy zatem do Lubina. Jest pysznie i jest przede wszystkim uroczyście świątecznie, tak jak być powinno jedenastego listopada.